Ja wam już nie przeszkadzam, trzymajcie się. Ja jestem Szczypior, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Horrorów ze Szczypiorem. Tak, wiem, dawno odcinków nie było, ale właściwie od listopada nie było żadnego odcinka, tylko że po prostu no tak jakoś wyszło i w ogóle. I dużo osób też mówiło, że ma być Outlast, kiedy Outlast i te sprawy. Jako że mi się usunął save do zwykłego Outlasta i nie chce mi się po prostu przechodzić od nowa do tamtego momentu, postanowiłem, że pobierzemy sobie Outlasta, ale Whistleblower? Whistleblower? Coś takiego, tak to się jakoś czyta, prawda? Okej. No to zaczynamy. No jak kot chce wyjść, ale mam go w dupie, teraz go nie będę wypuszczał. Idź spać. Spać, dziwko. A czy nie... Whatever. Ho! Ho, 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 ho! Hello, ho, ho!
To wake up, but open your eyes.
Czemu ja nie mam napisów włączonych? Zrozumiałem tylko otwórz oczy. Otwórz oczy, dziewczyno. Włącz wskazówki. Mańkut. Co to kurwa jest Mańkut? Hello.
What's the matter?
Nadal jest głośno. Co jest?
Somebody hit?
To się było. Chodź, pomogę ci.
Let me help.
Ktoś mi kurwa pomógł, pizgając mi i wybijając zęby trzonowe. O, widzę, że boli cię głowa. Pomogę ci, powiedział Przemek, zasuwając koledze betonowym młotkiem. Billy Hope.
You're not happy about it? No.
Kto to kurwa jest Billy Hope? She.
She.
Shit. Come on, come on. Dobra, ale mnie tu chyba nie zostawicie. Kurwa, jebane sławki. Co tu się dzieje się? Co się dzieje w ogóle? Gdzie ja jestem? 2 godziny wcześniej. Nice, no to się chociaż czegoś dowiemy. I zaraz zabiję te słuchawki siekierą. Nie znasz mnie. Nie będę owijał w bawełnę, mogą mnie śledzić. Przez 2 tygodnie pracowałem przy instalacji oprogramowania w ośrodku badawczym jakimś tam. Właśnie i... Chuja widzę. Nie mam żadnych pomysłów, co ja właśnie robię. Świadkiem. Dobra, dobra. Dobra, chuj wie o co chodzi. Wyślij! Nikogo tu nie ma! Wyłącz laptop, szybko, wyłącz ten laptop, nikogo tu nie ma. Na czarny laptop przysięgam, że nikogo tu nie ma. Hello? Somebody! To ja będę spierdalał. Do widzenia.
They've paged for you 3 times already. There's something urgent at the end.
O, przykro mi, ale nie mam telefonu. O!
Okay.
Other than shiny new cancer.
Bajeranckiego raka. Nice, dobra.
You're way aren't you?
Co my tu mamy? Dokładnie.
Aren't you answering the page?
No bo nie mam telefonu, ty mi ukradłeś, jesteś czarny? Biały. No już, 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 już idę, już idę, wszyscy na mnie czekają, proszę otworzyć drzwi, idzie prezydent. Siema dziwki, nie zwracać na mnie uwagi, wracaj do pracy. Zamknij ryj, bo cię potrącę z pensji.
Park guy in here now. Tell him he's got 15 seconds to keep his job.
Można usiąść? Przepraszam bardzo, czy można usiąść? O, tak, Park, to ja jestem Park, nie, nie.
Where have you been? Agent, talk to me.
Park wcale nie został zakneblowany w tamtym pomieszczeniu, w którym byłem, to właśnie ja jestem Park.
30 seconds out with my inside.
Steve!
You're doubting our friend?
Ale co tu się odpierdala? Hellman!
Which I can
A nie Hermans? Nie, jak była ta marka od majonezu? Hellmann's!
whole dedication to the Murkoff Corporation.
Hellmann's! Nice! Monitory od majonezu. Super sprawa. Uwolnicie Barabasza? Wyplugawe skurwiałe maszyny? Do mnie? Pomóżcie mi, zaraz mnie zgwałcą. Kto cię by chciał gwałcić, ty? Wow!
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Hey, calm yourself. This is a high security.
He!
It's all right, Agent.
No właśnie, coś...
Calm and eager to finish it.
On do prezesa takie rzeczy. <laughs> Normalny.
Quickly.
Wyjebać go. No spieszę się
5, 3.
Material spin labeling is back online.
Good then.
What the fuck? Jak japońskie porno. Dyrektorem japońskiej... Spierdala, ja to jeszcze oglądam.
Don't expect anything but honor.
Jestem dyrektorem japońskiej firmy. Macki, te sprawy. Ale ja się nie skończyłem. Nice. To mogę wejść? Nie mogę. Co za gówno. Gdzie ja w ogóle jestem? Z jakiegoś laboratorium? Albo dyrekcja kierująca japońskimi filmami pornograficznymi? No, czy to wszystko jest zamknięte? No to gdzie ja tu mam iść? O! Hello! Nice. Zamkniemy sobie drzwi, żeby nikt mi nie przeszkadzał. I możemy wracać do naszych...
Somebody stories outside of class.
Wow, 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 wow! Potrącę ci z pensji, frajerzyno marna, ty.
Stupid, Mr. Park.
Dobrze gad.
More than stupid. In fact, that was crazy.
What did she say?
I'm afraid we're Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, Agent? He said yes, Mr. Blair. Great. Oh.
Powiedziałem. Przysięgam. No to przysięgam, że tak powiedziałem. Okej.
Minister Park here a light anesthetic.
Gladly.
Pierdol, pierdol, kurwa. Wow! God damn it. Wystarczy... O! Czy on mu przypierdolił z krzesła? Dobra, dobra, stop it. Stop.
Ale mam klawą piżamkę. Jest, nice. Ale co to jest? Ciii. Będzie dobrze, ciii. Ogólnie oglądałem taki zajebisty film o jakichś tam irlandzkich katolikach. Tak, wiem, zajebisty film irlandzkich katolicy, ogólnie o szkole i też tam był jakaś tam szkoła, no o ludziach czy coś, karna, za karę tam jechała, to była katolicka szkoła, katolicka, bo księża tam z katolicyzmem nic wspólnego nie mieli. Jeden właśnie ksiądz zgwałcił jednego dzieciaka w kiblu i tak go grzmocił od tyłu i tylko tak mu do łóżka szepnął: jesteś dobrym chłopcem, cii, cii, dostaniesz cukiereczka. O, ja cię pamiętam! Doskonale cię pamiętam. Od dzisiaj masz na imię Sandwich, jak kanapka. To będzie Sandwich. Sandwich jest przyjacielskim ziomeczkiem, który pomógł mi wyjść z tego... Co tu się odpierdala właściwie? Czy coś tu jest, co mogłoby mnie zainteresować? <laughs> Oprócz waszych penisów, kłamałem w chuj.
Gay!
Oh my goodness! Oh damn! Nie, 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 ja tylko popatrzę. Nie, nie, dziękuję, dziękuję. Dobra, idę. Wcale tego nie nagrywam. Dobra, idę. Już, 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 idę, idę. Wrzuć na luz, dziadku. Wow, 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 ej, ty, czekaj, czekaj, czekaj. Co tu się dzieje? Wow! Oh fuck! Co tu się dzieje? What? Nie ogarniam. To jakiś duch mnie prześladuje, czy co jest 5? O, ej, ty, zostaw go! Nie wolno gwałcić nowych. Co? Puść mnie. Kurde, gdzie ja tu mam spieprzać? No, what the hell? Tutaj! Czemu tak drzwi... Wow, sorry ziomeczki, ja tak naprawdę...
Come to join us.
Nie, nie. Wow! Dobra. Dobra, pomogę wam, chłopaki.
Too long and you might do something you
Spokojnie studiowałem medycynę. Wiem, że serce jest gdzieś poniżej brzucha, a wątroba gdzieś koło szyi. Nic mu się nie stanie.
different, something special.
Zapierdol mu jeszcze raz. Przecież on już nie żyje.
Change my mind.
Dobra, przepraszam, ja tylko chciałem wam pomóc. W ogóle masz dobrą dupę, stary.
What is love?
Po co ktoś mógłby walić na Angelinę Jolie, skoro może walić na sandwicha? Sandwich! Please! Także strzałeczka, ziomeczki. Ja wam już nie przeszkadzam. Trzymajcie się. Aha, on mnie bije. O.
No spoko, nic mu nie zrobiłem, ale dobra. Nie, nie, nie! Oh fuck, oh fuck! Nic nie widzę, nic nie widzę! Dzień dobry, proszę pana, przyszedłem kupić drzwi, no shit! Zablokował mnie skurwysyn jebany, pomarańczowy what the fuck! Zaatakować. Ten śmieć chce mnie zaatakować, to robimy dzidę. Uwaga, lampa włączona. Dzida! Come back here! Na razie, strzałeczka, ziomeczku. Dlaczego on chciał otworzyć te drzwi? Oh fuck! Chyba jestem w dupie u murzynka. Moja klała piżamka. Shit. Skocz ty, kurde, ty. Czemu on tam skoczyć nie może? Ty no mógłbyś tam skoczyć, idioto? Dobrze, dziękuję. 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 Kurwa, jakieś znowu wentylacje, głupoty. Dotrzyj do radia w więzieniu. No si. No problemu. Wy też do radia? No to spotkamy się, no to si. Hello, bitches. Ja jestem. Oh, hello! Hello! Czy, ziomeczku, czy ty też zmierzałeś do radia? A? Powiedz mi, jak było. Nice. Oh! Wow! Przesuję do Horacy. Czekaj, Horacy. Horacy, czysto. Idziemy. Chodź, Horacy. To jest wózek Kacperka, dobra, si, wszystko si. Horacy! Horacy, czekaj, nie! Horacy, dlaczego to zrobiłeś, ty pieprzony zdrajco? Kumpel Kacpra, Kacper też mnie zdradzi. Witamy w krainie Nope. Samolot do Nopelandii odjeżdża za 5 minut, <laughs> hehe. Przeszło, nice.
I'm a doctor. I need to get home to my... You're not security. I was...
Jesteś lekarzem. Jesteś lekarzem. Dobra, nie kłam. Czego chcesz? Dwójkę, piątkę. No powiedz, ja ci mogę dać wypłatę, właśnie dostałem, mogę ci... Nie pierdol, że jesteś lekarzem, jakbyś był lekarzem, to ciebie by teraz tutaj nie było. Drobnych nie mam, ale mogę dać ci papierek od króliczka czekoladowego, sterowniki do karty graficznej, nie wiem, FIFA 15, krowę z Minecrafta, a może chcesz nożyczki? Nie wiem, co chcesz, ale pieniędzy ci nie dam. <laughs> Pierdol kitę, balasie. O, mogę ci śluzę otworzyć.
Wow, wow. Sorry, nie chciałem. Oh my god, dobra, przepraszam. Właściwie to nie wiem. Może byłeś doktorem, albo po prostu. Czekaj, czekaj, to jest dobry moment. Czekaj. Nie, nie zmieniaj baterii, nie teraz, kurwa! Tak dobrze, mam cię na kamerze! Nigdzie nie spieprzysz, dojadę cię. Doktorku, żyjesz? Wszystko si? Wszystko si? Hej, ty tam. Chyba umarł, chuj. Dobra, nieważne. Dobra, no to się cofamy w rozwoju. Jezus Maria, co tu się dzieje?
Co to się stanęło?
Tutaj mam iść? Kurwa. Właśnie minus jest taki, że to jest naprawdę... Aaaa, fuck! Tu jest dużo korytarzy, ja nie wiem, gdzie mam iść, chyba się powinienem cofnąć, chyba źle poszedłem, ja się z nim nie chcę spotkać, oh my god.
Piorun pier...
Aha, si. Chuja tam nie jesteś lekarzem. O kurwa, jaka rzeźnia. Łyjery, co to się stanęło, ty?
Piorun pier...
Taki dobry monitor od Hellmann'sa, od majoneza rozjebany, no. Dobra, ziomeczki, to był wstęp do... Właściwie do naszej pięknej serii, dotrwaliśmy teraz. Muszę się rozkręcić z tą grą, ja do końca jeszcze jej nie za bardzo ogarniam. Ale wszystko jest si, wszystko idzie na dobrą sprawę, dobry wstęp.
Dobry przekaz leci.
Wbijajcie na mojego Facebooka, Instagrama, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, lalalala, etc, etc. Ja się z wami żegnam do następnego odcinka.
I'm a real life.